Małopolskie.
Prosimy bardzo teraz o uroczyste przecięcie wstęgi pana marszałka Stanisława Sorysa. Witamy bardzo serdecznie. Pan burmistrz Dariusz Reśko.
Szanowni Państwo, ja przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi za zaproszenie mnie na otwarcie tego pierwszego targowiska realizowanego w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, w ramach programu Małopolskie Targowiska. Bardzo często w ostatnich latach, kiedy są spotkania, mówimy o rolnictwie, oczywiście składamy rolnikom wszystkiego najlepszego, najlepsze życzenia, natomiast nie zawsze staramy się, aby właśnie tą ich pracę doceniać, bo bardzo często nasze właśnie rynki zalewają produkty z drugiej półkuli, czasami w różnych warunkach produkowanych. Natomiast to nasze rolnictwo nie ma możliwości, aby właśnie zbywać swoje produkty, bo głównie dokonujemy zakupów w sklepach wielkopowierzchniowych, w dużych supermarketach. I samorząd województwa małopolskiego po to, aby zmienić tą rzeczywistość, zarezerwował środki finansowe właśnie na program Małopolskie Targowiska. Ogłosiliśmy konkurs właśnie w ubiegłym roku, bo naszym celem jest stworzenie podobnych warunków, jakie dzisiaj mają konsumenci przy sklepach wielkopowierzchniowych. Dzisiaj właśnie chcemy mieć parking, dzisiaj chcemy mieć pod teren utwardzony, zadaszony, w odpowiednich warunkach prowadzoną działalność właśnie tą handlową. I poprzez ten program chcemy przede wszystkim skrócić tą drogę od producenta właśnie artykułów żywnościowych do konsumenta, tak aby w jak największym zakresie właśnie eliminować przede wszystkim tych pośredników sklepów wielkopowierzchniowych, którzy prowadzą taką politykę, że bardzo często właśnie nie dopuszczają do możliwości wprowadzania tych produktów na nasze stoły, na małopolskie stoły, na właśnie w małopolskie rodziny. Szanowni Państwo, i dlatego ten projekt, który przede wszystkim ma zmienić tą rzeczywistość, ma stworzyć takie same warunki dla sprzedających, jak i rolników, jak i właśnie dla konsumentów, aby właśnie tutaj bliżej, w tych gminach, w tych miejscowościach mogli się spotkać, aby mogli w godnych warunkach dokonywać właśnie zakupów towarów żywnościowych czy Związanych z regionem, z pewnymi tradycjami, z pewnymi zwyczajami. Takich targowisk powstanie w ramach pierwszego konkursu 21. To jest pierwsze, które dzisiaj otwieramy właśnie tutaj w Krynicy i cieszymy się, że Krynica, która ma wspaniałe wody, ma wspaniałe walory, że również ma targowisko i również będziemy dbać w większym zakresie właśnie o te artykuły żywnościowe. W tej chwili ogłosiliśmy kolejny konkurs w Małopolsce w tym zakresie. Czekamy właśnie też na dobre projekty, tak aby zmieniać tą naszą rzeczywistość, nie tylko dotyczącą w zakresie rolnictwa, aby właśnie były to nowoczesne sprzęty, maszyny, wyposażenia, ale żeby patrzeć tak bardzo szeroko, aby również te warunki obrotu towaru były jak najkorzystniejsze właśnie dla konsumentów.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, przyznam szczerze, że kilkanaście miesięcy temu jeszcze zastanawialiśmy się, czy w tym miejscu ma być dalej targowisko. Były takie dyskusje, czy aby nie budować tutaj parkingu, a przenieść targowisko w inne miejsce. Ale po takiej analizie i rozmowach z mieszkańcami doszliśmy do wniosku, że to jest jednak idealne miejsce i nieprzypadkowo tutaj kiedyś je zaprojektowano, ale też doszliśmy do wniosku, że warunki, w których Państwo pracują, rolnicy, przedsiębiorcy, no niestety urągają jakby tym normom cywilizacyjnym. No i podjęliśmy takie działania, aby rzeczywiście udało się zbudować nowe targowisko w tym samym miejscu, już zupełnie o innych standardach.